Hej, hej, witajcie. To jest kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. Ja jestem MrBobru i zapraszam was do oglądania. Tak jak wspominałem. Oj, slow down. Będziemy dalej przechodzić rundy egipskie. Wiem, że mam mnóstwo zaległości, tam wyścigi i tak dalej, ale do tego będzie służyło coś, co już będzie po całej serii się wydawało, czyli Let's Play Crash Bandicoot 3 bonusy. Coś takiego, jakoś tak to się nazywało. I tam będę właśnie, oj przepraszam, tam będę właśnie przechodził te różne wyścigi, bonus levela i tak dalej. Dobra, teraz zrobię tylko cięcie i zobaczę, jak się nagrywa i spotykamy się za chwilę. Okej, no to zaczynamy. Znowu Coco. Zaczynamy to. Czyli wypadłem z wprawy po paru dniach przerwy. Oj, czekajcie. Dobra, już. Nie lubię motorówek. Oh shit. Dobra. Nie wiem, jak z jakością dźwięku, czy nie jest wam za głośno. Mój głos. O. Trollololo. Ja. Tam trzeba płynąć. Oj. Nie wiem, czy coś nie ominę. Ale mówię, póki co to będę przechodzić tak bardziej na luzie. A później tak będą się wszystko nadrobić, więc wiecie. Wow. Trollololololo. Ej. Nienawidzę tych motorówek. Sterowanie jest... Co? Wracamy? No dobra, skoro tak karta jest pisane. Ta motorówka głośna jest? O Jezu. Znowu nerd. Hehe. Checkpoint. Jest. Jesteśmy debeściaki. O, replay. Cięcie. Hyp. Tak. Oj, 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 oj. Wszędzie bomby. A mówiła mama, nie śmieć w rzece, nie śmieć. I tak. Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Tak a propos. O, patrz, jak pływasz, bałwanie. Ale nas cofnęło chyba. A nie, nie jest tak źle.
Oj. O, celność moja jest świetna. Ale to moje podniecenie, że już jesteśmy coraz bliżej wybuchnięcia. Nie, jesteśmy już coraz bliżej końca serii, no. Co tu gadać dużo. Już to jest 21 odcinek, o ile się nie mylę. Będę wrzucał na YouTube'a wszystko. No i będę kolejne serie nagrywał. Oj, to trzeba. Fuck. 3 życia. Ja tam chcę iść. To jest raj. To musi być to lepsze życie. Znaczy dużo tutaj nie wiadomo gdzie płynąć dokładnie. Czyli no niby ta strzałka nam pokazuje. Ale ta strzałka to nic. O. Fuck. To jakiś przeskok w tył, czy mi się wydawało? Aha, czyli tam jeden po coś można wracać. O. A tego co nawet może wyścigi przejdę, bo rundy wodne mają to do siebie, że ich wyścigi są całkiem łatwe do ogarnięcia. Dobra. A co tam, jakieś palmy rosną? Wystrój 3D. O, oj. A widzieliście, co tam jest? Tam pod wodą jest życie jakieś. Aha, chyba to trzeba tak jakby się zanurzyć. Tak, to o to chodzi. To weźmiemy rozpęd. Fuck, nie chce mi się. Wow. Nie, myślę, że ma dużo życia, tak? 11. Nie, nie jest źle z naszym życiem. Nie będę się trudził po jakieś nie wiadomo jakie do zdobycia życie. Ja tutaj mam luźną sytuację. O nie! Luźną. Dobra. Pełen profesjonalizm, MrBobru. Weź się w garść. Jesteś na wizji. Ogólnie chciałbym was zapowiedzieć, że za jakiś czas, jak trochę jeszcze widzów nam skoczy, zaczniemy z Rocuzinem audycję live.
To nie spodziewamy się dziś ogromnej sławy, ale jednak teraz mam, nie wiem, ja mam 100 iluś tam widzów, Mister Gogulin ma ich ile tam? 40. Na razie nie ma sensu nic robić, bo nie wiadomo, czy ktoś w ogóle by wbił na to live'a. A jak będziemy mieli, no nie wiem, z 500 widzów ja będę miał, a on będzie miał parę, z dwie stówki, no to myślę, że wtedy by można było zacząć. O, ta skrzynia jest moja. Fuck you! Nie no, znowu nas tu cofnęło. To się zaczyna robić nudne. O, jaki skill. Teraz cofamy. Wszystko na jednym. Na jednym. Wow, skillshocie. No nie wyszło. Cofamy i... O. Teraz tutaj nasza droga. Tak. Ale fuks. Nie mogę w to uwierzyć. A, to coś mieliśmy ominięte chyba. Nie, nie do tej bomby. O. Pozwólcie, że save state'a walnę. Chociaż mam przeczucie, że ten, wiecie, kobiecy instynkt u mężczyzny, że muszę to zrobić. O, nie wyhaczyłeś mnie. Zboczeńcu. <laughs> O. Kryształ. Coś mało skrzynek. Jeszcze z wiosła dostałem. Jakby to moja wina była. O Jezu. Nie, pozwólcie. Naprawdę jest późno, jestem trochę zmęczony. No ale let's play niestety musi... Show must go on. Czy jakoś tak. No i... O, ej, ją. Nie, musimy nagrywać to let's playa. Wcale on nie jest jakiś taki ten tego. Nie wiem, Crash jest naprawdę fajną grą. Czasami po prostu jak jestem wiosłem. Człowiek jak jest trochę zmęczony, po prostu trochę inaczej wygląda gra, ale nie będę rzekł, naprawdę. Przy Crashu można się rozluźnić na luzie.
A tak poza tym, no to trochę wam posmucę, co tam u mnie na kanale. Po Crashu, jak wszystkie odcinki zostaną wrzucone, to zaczynam serię Wiedźmin 1. Tak, później będzie seria Ghostmaster. W ogóle między Wiedźminami będzie czasami Ghostmastera odcinki z 1 czy 2 wrzucę. Jakoś nie wiem. Teraz jestem tutaj w tym innym mieszkaniu u babci. Mnie naszła ochota nagle. Takie starocia typu Ghostmaster. No i takie tam, wiecie. Nie, znalazłem po prostu na półce. Leżał i mówił: zrób let's playa. No to co? O, świetną ilość zdobyliśmy. Ale będę miał zaległości. No nic. Nie wiem, jak ktoś grał, na pewno zauważy, że po prostu jest coraz ciężej. Gdzieś to jest poukrywane, mapy są coraz większe i w ogóle pępek mnie boli, jak się schylam. No. <laughs> Niektórzy może zrozumieją to. Tego suchara. Dobra, ja kończę. Save state tutaj. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Następny odcinek... Oj, źle weszliśmy. Nie weszłeś. Uff, szybciej. Następny odcinek będzie z mapki Future Frenzy. I znowu będą dwa zakichane klejnociki, których nie będzie wiadomo jak zdobyć, a później pod koniec będzie co to miało być? Tomb Raider. Dobra. No to do zobaczenia. Hej.